Pracuję tu cztery miesiące i minęły one bardzo intensywnie. To był czas pełen wyzwań, ale bardzo interesujący. Myślę, że nie zamieniłabym tych czterech miesięcy na nic innego. Te cztery miesiące dały mi mnóstwo zacięcia i przekonania, że jak się bardzo chce, to wszystko można zrobić. Pracuję w bardzo dynamicznym zespole. To ci ludzie są dla mnie jak druga rodzina. Tworzą naprawdę niesamowicie ciepłą, miłą atmosferę. Wiem, że zawsze mogę na nich polegać i cokolwiek by się nie działo, oni mi pomogą. Wszyscy są naprawdę bardzo ciepli, nie przekładają pracy ponad wszystko, pamiętają o swoim życiu i widać ten taki work-life balance. Uwielbiam się po pracy wspinać. Wspinam się na ściankach wewnętrznych tutaj w Warszawie, a wcześniej dwa razy mi się zdarzyło wspinać outdoorowo, raz w Belgii i raz na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Dla kogoś, kto się wspina i pracuje advisory, na pewno cechą wspólną jest wytrzymałość, wytrwałość, niesamowity upór i bardzo dużo wewnętrznej siły. Pracuję na szesnastym piętrze i widok jest po prostu niesamowity. Powiem szczerze, jak przyjechałam tutaj na rozmowę kwalifikacyjną, to widok był tym, co jako pierwszy no, oniemiałam po prostu i stwierdziłam, tak, ja tu muszę pracować. Ludziom, którzy próbują się dostać do Ernst and Young, przede wszystkim poradziłabym, żeby spróbowali, bo jeśli się nie spróbują, to nie będą wiedzieli, czy im się uda, czy nie. No, testy są trudne, ale nie są nie do przejścia, jak widać, ponieważ ja się tutaj dostałam, mimo że myślałam, że nie przejdę tego procesu. Każdy dzień w Ernst and Young jest pełen wyzwań, ale na szczęście są to na tyle pozytywne wyzwania, że każdego dnia przychodzę do pracy pełna nadziei i pełna takiej siły, że tak, dzisiaj zrobię coś nowego, dzisiaj coś, coś mi się uda.